Hej, z tej strony Agnieszka. Mam dla Ciebie krótki overview naszej platformy kursowej. Nasze kursy wyglądają dosyć podobnie do siebie. Różnią się oczywiście tematyką <laughs> i zazwyczaj też długością czy podziałem na konkretne moduły. Tutaj zaglądam za kulisy kursu Punch Needle, takiego przykładowego. Kurs najczęściej, tak jak wszystkie kursy w Oplotki, podzielony jest na moduły, lekcje, które możesz oglądać w dowolnym układzie. Oczywiście możesz odtwarzać wszystkie lekcje po kolei i wtedy przechodzisz do zakładki wszystkie. My natomiast zachęcamy, żeby skorzystać z takiego wygodnego podziału na moduły. Zazwyczaj zaczynamy od bardzo podstawowych informacji i moduł po module przeskakujemy do coraz bardziej zaawansowanych części każdego kursu. Akurat ten kurs to aż 8 modułów zwieńczone z zakończeniem kursu. Każdy z takich modułów to konkretne wideo. Jak widzisz, one czasami są dosyć krótkie, czasami to są wideo rzędu kilku, kilkunastu minut, czasami 4, 1 minuta, 7 minut, tak? Każdy z tych wideo pokazuje jakieś konkretne informacje. Bardzo łatwo poruszać się po <laughs> platformie, bo można, jeżeli chcesz, odznaczać sobie lekcję jako ukończoną, żeby wiedzieć, które lekcje już widziałaś czy widziałeś, a do których chcesz przejść później. Możesz też przesuwać się z lekcji na lekcję. One są ułożone w taki sposób, żeby rzeczywiście był to taki logiczny ciąg poznawania coraz bardziej zaawansowanych splotów. Ja zachęcam Cię też do tego, że w momencie, kiedy wchodzisz na naszą platformę, zapewne będziesz na niej i zobaczysz różne kursy. Tak? My podzieliłyśmy kursy na naszej platformie na te dla fanów rękodzieła, czyli na przykład kurs makramy, punch needle, haftu, boksy, nasze boksy XXL, tkactwo i tak dalej, i tak dalej. Natomiast na samej platformie znajdziesz również nasze kursy, które służą twórcom rękodzieła. Jak wiesz, my tutaj w Oplotki skutecznie zarażamy bakcylem rękodzieła i wiemy, że im więcej jest nas z podobną misją, tym bardziej możemy szerzyć tego bakcyla rękodzieła dalej, dlatego też wspieramy naszych twórców. Jeżeli jesteś tutaj na stronie i zastanawiasz się nad zakupem kursu właśnie takiego dla twórców rękodzieła, to te kursy też hostowane są na naszej platformie, tak jak te kursy dla fanów rękodzieła, poświęcone raczej właśnie technikom rękodzielniczym. Tak samo kursy, które służą wspieraniu Cię w pierwszych czy bardziej zaawansowanych krokach biznesowych, jeżeli prowadzisz biznes w oparciu o rękodzieło, te kursy skonstruowane są bardzo podobnie. Zazwyczaj możesz odtworzyć wszystkie lekcje w dowolnej kolejności, ale możesz też korzystać z takiego sugerowanego porządku kursów. I ja do tego bardzo zachęcam, bo celowo kursy bardzo często są ułożone w taki logiczny proces, żeby zaczynać od rzeczy najlżejszych, łatwych, przyjemnych i w miarę takiego przesuwania się dalej do kolejnych modułów, przesuwasz się do coraz bardziej zaawansowanych lekcji, ale też bardzo często lekcje po prostu bazują na sobie i właśnie nie bez powodu ułożone są w takiej kolejności.
W wielu kursach możesz też zobaczyć taki sugerowany porządek, ale oczywiście nie musi on być Twoim porządkiem. Możesz sobie skakać po modułach. To nie jest tak, że jeżeli nie odtworzysz modułu numer 1, no to nie możesz wejść do modułu na przykład numer 2, lekcji numer 5. Więc zachęcam Cię do tego, żeby zaglądać <laughs> do naszej platformy, korzystać z naszych kursów i mam nadzieję, że ten takie małe odsłonienie kulis, jak wygląda ta platforma od środka, troszeczkę pozwoli Ci oswoić i nie bać się korzystać z naszych kursów. Oczywiście wszystkie wideo, które widzisz tutaj w dostępnym dla Ciebie kursie, w zależności od tego, który kurs wybierasz, oczywiście one są dla Ciebie dostępne cały czas, możesz się tu logować, oglądać je w dowolnym czasie, z dowolnego urządzenia, więc chodzi o to, żeby móc korzystać z tego w takim momencie, w taki sposób, jaki jest dla Ciebie najbardziej wygodny. Mam nadzieję, że udało Ci się troszeczkę zajrzeć za kulisy naszych kursów i mam nadzieję, że widzimy się po drugiej stronie. Do zobaczenia.